Siemanko, witam was w kolejnym odcinku ze Ski Jumpów. Nie wiem, nawet nie wiem, czy się wam spodobała ta seria, ale nagrywam od razu w ten sam dzień drugi odcinek. No bo, no bo mi się fajnie w to gra, tak w ogóle i sąsiad mi nawala. Jest najlepiej. To teraz zagramy sobie z botem tym razem, ale tak na treningi, tak. Będziemy cały czas robić te same mamuty, od najmniejszego do największego mamuty. O kur... Włączyłem typ, tryb pikseloza. Jej! Nie, mam jakiś gówno team. Dobra, ym, trening. Lecimy za najlepszą, największą skocz i mniejszym mamutem. Predazo. No to lecimy. Z tym koksem. I to jest dobry, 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 lecisz. Lecisz. Aha, bo D-Stream i Freeze najlepsi. Jak zwykle reklama. <clears throat> Tak jakby chciałbym o coś was poprosić. Zostawcie suba oraz łapkę w górę. Zostawić dziesięć. Nie, nie dziesięć, ja nawet tyle subów nie mam. Zostawicie trzy łapki w górę i robimy, albo cztery łapki w górę i robimy maraton z tej gry. Trzy łapy. No łapa, no bo no jak kot Fliza łapka, no to łapkę musisz zostawić, szarego kota. No. Mówię wam, no, to jest, to jest najlepsza opcja, żeby kota zostawić szarego. No, jak widzisz, nie chcę restartu! Nie! Ja chcę Sapporo sto osiemdziesiąt k.
Nie. Chciałbym mieć sto osiemdziesiąt subów, ale to by było niemożliwe. Ja nie dokupuję nic, żadnych subów. <laughs> I to jest, to jest dobra. Hmm. A to, to gówno wygląda takie. D-Stream friz najlepszy. Ja nie chcę, żeby moja drużyna było, tak wyglądała. Ja chcę być w drużynie z Adamem Małym i, Kam i Tadeuszem Stochem. Ojej, prawy upadek był. Dobra, nie ma co robić. Lecimy z multiplayer. <coughs> Kłopio. Dobre wybicie chyba. Leci. Myślę, że dobry skok. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, to nie ja sobie tu czekam, poczekamy na dobre warunki. Czekamy oczywiście. Nie, żeby tylko nam czas zmalał. No niech się to powiększy. jeden siedem, chociaż jeden osiem. Dobra, lecimy. Już. Leć. Oho. Upadek taki lekki. Ciekawe, jak mi w multiplayer pójdzie. Pewnie nawet mnie dużo kom komputerów wyprzedzi. Taki słaby jestem. <clears throat> Napiszcie, co dostaliście tak w ogóle na Mikołajki. To by dobry pomysł, no bo w piątek były tamten. Ja nawet nie myślałem, żeby coś nagrać, no bo tak... Nie no, tak mi się trochę ten, no trzeba powiedzieć szczerze, no, że nie chciało mi się nagrywać. Jak ja nienawidzę reklam.
Hmm, hmm. Jednak mnie żaden wodór. Soczi! Ciekawe, czy tutaj jest możliwe, żeby być w... Być na mamuci skoczni. O Jezus. Na mamuci skoczni. I jak? sto dziewięćdziesiąt. Dobrze, w końcu będzie mało czasu. Jeju. Dobrze, dobrze, pół, niecałe czterdzieści centymetrów za wcześnie. To jest bardzo dobry skok będzie. Jak? trzysta pięćdziesiąt dziewięć ogólnie, a tak to sto dziewięćdziesiąt osiem metrów. To dobry skok. Top dziesięć. Czwarte miejsce i mi trzech punktów. <coughs> Brakło, no naprawdę. Dobra, lecimy. Falun. Napiszcie, czy oglądacie skoki narciarskie. Bo to też mi się przyda. Jak tak, to widocznie lubicie, nie? siedem centymetrów, jeju! Daleko. Za wcześnie to było mało. Dobra, to, to już będzie słaby skok. trzydzieści, prawie czterdzieści centymetrów za późno. No to słabo. Nie wiem, jakbym skoczył takie same dwa skoki, to na podium. O, jest! Ło, na podium jestem! Już... Aha, no tak. Drugi. Myślę, że trzecie. Tak jest. Latawiec jest pierwszy. Kimen ja, ja, ja. To dobrze. Jeju, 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 jeju. Jak można oddać? Jezus Maria! Co jest? Jak takimi skokami może przegrać z takimi? No z tym playerem i z tym. <coughs> Dobrze, ale Falun znowu. Dobrze idzie na Falun. A czemu? Tyle znowu. Dobrze.
O Jezu, słaby skok, też bym musiał z dwieście skoczyć. Będą lepsze warunki? Nie będą. Wy, już jest w powietrzu. Jest streamy friz. Dobry skok. Rekord chyba mój. Zostało jeszcze trochę czasu na wyniki, chcesz wejść. Już trochę mam, nie, nie chcę, dziękuję. Nie, to powinna być odległość przeleciana, to nie wiem. Ja bym miał z tysiąc metrów, z dziesięć tysięcy może metrów. Mhm. Jezu, jak mnie to denerwuje ten czas. No dobra. Teraz będzie ostatnia skocznia, tak was informuję. Top dziesięć, nie. I ciekawe, czy będzie jak... O, dziewiąty, ósmy. Dobra, następny konkurs, ostatni Lille. Lille, Lillehammer. No to wcześniej tamten odcinek rozpoczynaliśmy, a na tej skoczni to ten zakończymy. To też spoko. Okej, no leć, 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 leć. To słaby skok. Ale punkt konstrukcyjny jest najważniejszy. Dobra, czterdzieści pięć metrów na pierwszym skoku. No oje, to będzie głupi, głupi skok. Mhm. Trzy i pół metra na sekundę, a tak kiepściłem to. Jak tak można? No jak? No powiedzcie, napiszcie mi to w komentarzach. Jak tak można kiepścić? Ale to dziesięć jest. Znowu. No to widzę do następnego odcinka. Ba, ba.